Just wanna be famous, be so fucking jaded, 'cause all of they want is take my money from me. Show up at the Oscars, smoke out till it's happen. The money is for nothing and the chicks are for free. Yeah, I wanna be.
What the fuck, Diego?
Wszystko w porządku.
Tak sobie ty.
Aha. Także witam Państwa w kolejnym odcinku yy, numer sześćdziesiąt dziewięć z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka, także obsalala, nowy rozdział. Dość mnie ciekawe, co za żabka tutaj za tymi szuwarami. Mhm.
Nic tu nie ma.
No dobra, nieważne. O, tutaj sobie podgłośnię w słuchawkach epicką muzykę. Ork. To ja zapisałem, czy nie zapisałem? Cholera wie, a to się przecież już mogły porespić inne dziadostwa, nie? Te dobrze idę? Czy mi odwala? Nie, dobrze idę, dobra, dobra. A, zegarek! Dobra. Teraz tylko będzie jeden mały problem. Jeszcze nie. Wydaje mi się, że jeśli mnie pamięć nie myli... Właśnie. Hello.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
No i tam już jest ork. Także. Teraz jest problem takiego rodzaju. I tutaj będzie stał przyjaciel. No właśnie.
Ja z nim nie mam szans. Nie, to tutaj. Nie mam szans za bardzo. Znaczy teoretycznie mam tutaj błyskawice, nie? Ale zobaczymy, ile mu zrobimy błyskawicami. Wydaje mi się, że niewiele. Hmm. Mam save'a, więc gdzie są moje błyskawice? Tu są. Siódemka. Zobaczycie. No, nie mam możliwości go załatwić w ten sposób. Także ilość mojej many potrzebuję trzydziestu sztuk. Wyleczę się wyjątkowo na maks. O. Nasza to. Dobra, jest maksimum many. Teraz potrzebujemy bryły lodu. Mogę rzucić trzy błyskawice, bo nie wiem, czy będę miał możliwość kupna. Dobra. Nie. Bryła lodu, błys... Stop. To nie ma sensu teraz. sześć, siedem. Kula ognia, bryła lodu, błyskawica. Bryła lodu. Ładuj. Błyskawica. Raz. Dwa. Trzy. Kula ognia. No. O Boże. <laughs> Nie mam szans. No. Czemu mi się...
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Dziękuję, dobranoc. Yy, dam sobie na szóstkę. <laughs> Nie wiem, czy było warto. Pewnie nie. Ale ubić ubity. On tam ma swoją gadkę, ale kij z nim. Otwórz. Martwi rycerze. Czy ja dobrze widziałem, co dostałem?
Nie ma czego plądrować. Nie ma czego plądrować.
Na pewno powinienem to dostać? No okej. <laughs> Mnie tam pasuje. Kurde. Nie wydaje mi się, że nie powinienem tego dostać, ale jak już mam. Siema Lester.
No, jesteś nareszcie. Idź lepiej od razu do Xardasa. Mamy problem.
W to akurat łatwo mi uwierzyć.
Od twojej ostatniej wizyty rozpętało się prawdziwe piekło. Porozmawiaj z Xardasem. Czeka już na ciebie. Xardas kazał mi przekazać ci tę runę. Dzięki niej szybciej do niego wrócisz. Spotkamy się na miejscu.
Chwila!
O!
Pomysł z Konstantinem był dobry. Strażnicy mnie przepuścili.
No, tak jak mówiłem, słuchanie moich rad może ci tylko wyjść na dobre, przyjacielu.
Nie wyglądasz najlepiej.
I nie najlepiej się czuję. Jestem zupełnie wycieńczony i ciągle mam ten ból głowy. Za każdym razem, gdy pojawiają się tu te czarne kaptury, jest jeszcze gorzej. Chyba muszę najpierw odpocząć.
Dobra, yy, żebyś mi tu nie, nie wziął żadnego. Tak, teleportacja do Xardasa, siódemka. Użyję jej, tak. No. Ale nie jest dobrze, mamy problem. Zaraz będzie cała akcja z teleportami. Zawsze mnie wkurzało początek tego rozdziału. Zawsze. Siema. Czytałem ten pulpit? Czy tamten czytałem? No nie ma expa, to nie czytałem już.
Hej, ty! Mag wody odkrył portal prowadzący do nieznanej dotąd części wyspy.
To ciekawe. Zgłoś się do mnie, gdy tylko znajdziesz cokolwiek, co może nam naprawdę pomóc. Może ukryto tam artefakt Beliara? Odszukaj go.
Co do niezbadanej dotąd części wyspy...
Nie męcz mnie zbędnymi szczegółami. Wróć, gdy będziesz mieć coś przydatnego.
Wracam z Górniczej Doliny.
Najwyższy czas. Co tam widziałeś?
Miałeś rację. W dolinie stacjonuje potężna armia nieprzyjaciela. Orkowie oblegają zamek, a smoki pustoszą okoliczne tereny. Jeśli się nie mylę, wkrótce cała armia ruszy na Khorinis. Lester powiedział, że chcesz się ze mną widzieć. Co się tu do diabła działo pod moją nieobecność?
Nasz przeciwnik dowiedział się, kim jesteś naprawdę i że zamierzasz zdobyć oko Innosa. Zdał sobie sprawę z zagrożenia, więc postanowił wyjść z ukrycia i zaatakować otwarcie. Zabawa w chowanego już się skończyła. Jeszcze wczoraj nikt nie wiedział, z której strony nadejdzie cios. Dziś nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Zaatakowali mnie magowie w czarnych szatach.
Wróg ma wiele twarzy. Poszukiwacze to właśnie jedna z nich. Ale oni tylko przygotowują teren na przybycie prawdziwego przeciwnika. Zajęli już pozycje w strategicznych miejscach. Teraz czekają tylko na dogodną okazję, by zacisnąć pętlę sideł. Trzymaj się od nich z dala. To potężne magiczne istoty, które za wszelką cenę spróbują cię powstrzymać.
Znalazłem wreszcie dowód, którego domagał się lord Hagen.
Co to za dowód?
Otrzymałem list od Garonda, dowódcy paladynów w Górniczej Dolinie. Prosi w nim o posiłki.
To powinno wystarczyć, by przekonać Hagena. Dobra robota.
Co mam teraz robić?
Zanieś Hagenowi list od Garonda. Z takim dowodem w ręku zostaniesz dopuszczony do oka i nosa. Potem udaj się do Pyrokara. To on da ci oko. Musisz koniecznie zabrać ten artefakt w bezpieczne miejsce. Idź już, zanim będzie za późno. Wróg też spróbuje zdobyć amulet dla siebie.
A runa do Xardasa.
Hej, ty!
Mam już runę do Xardasa. Nieważne. <laughs> W sumie. Te, to ile to mam, że? dziesięć? Are you crazy? Myślę, że pięć. No dobrze. Teraz tak, tam są te cholerstwa poszukiwacze. Kurde, strach jak nie wiem. Jak mi tu nagle wyskoczy. Jakkar, ty głupku. Weź łuk do ręki. Dziwne wrażenie, że... Ile jest? Holender. No nie mam z nimi szans tutaj. Także. Co by się teraz przemienić? Eee, Przemiana wilka. Nie najgłupszy pomysł. Dawaj ósemeczka. Wilk. I... Hał, hał. Witajcie, przyjaciele. Tak, korci ten ciemny grzyb, ale to nie jest najlepszy pomysł teraz. Trzeba dojść bezpiecznie do Khorinis i uważać sejwy co chwila, żeby nikt się na nas nie rzucił. Tak, porespione polne bestie. Jest zwykła czy młoda? Zwykła polna bestia. I jakie zakrętasy można wilkiem robić fajne. No co ci jest, głupku? Może poszukiwacze biją wszystko, co napotkają. Może być taka opcja.
Naprawdę? Co to było? What the fuck?
Ta bestia no chodź!
Ej, naprawdę?
Alarm!
No super.
Alarm!
Raczej żadnego nie powinno być. Psy, ale masakra. Czemu też poszukiwacze się na mnie rzucają? Myślałem, że poszukiwacze nie atakują takich. Ej, bez jaj. Are you fucking serious? Ja pierdzielę, co to jest? Aha, no tak, Bóg z łukiem.
Teraz cię dorwę.
Co? Co?
Alarm!
Pan się dobrze czujesz, panie strażnik?
Alarm! Nie zasłużył sobie na to. Jeszcze cię dorwę!
Bez jaj.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Skąd ty to znowu masz? Teraz cię wypatroszę!
What the fuck? To jest żart. Proszę, że to jest żart.
Teraz cię dorwę! Teraz cię wypatroszę! No, przynajmniej masz jakieś złoto.
Ja najmocniej przepraszam, ale what the fuck to miało być? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.